Witamy Was w kolejnym sobotnim dniu Wielkiego Postu. Dziś Pan Jezus mówi o tym, jak to powołuje Mateusza, celnika, i idzie do niego w gościnę. Może dziś też Pan Jezus chce zamieszkać w Was, w Waszych sercach. I nasze wyzwania. Rzeczywiście, dzisiejsze wyzwanie pięknie pasuje do Ewangelii, bo dziś czas na rozmowę. Rozmowę z przyjacielem. Natomiast jeśli będzie niedostępny lub nie będzie takiej możliwości, to porozmawiaj ze swoją mamą.